Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry mister Prepper. W dzisiejszym odcinku chciałem zająć się budową sadu, raczej no takiego sadu, no, żeby móc posadzić drzewa sobie i takie coś zrobimy może, jak się uda i starczy czasu. Dobra. Co ja tu wziąłem? Wziąłem coś na sprzedaż. Także zobaczmy, co dzisiaj możemy sobie sprzedać. Tutaj niestety nie możemy. Tu możemy sól, oczywiście to sprzedamy. pięć potrzebne, ja wziąłem trzy, dobra. Sprzedamy te złoto. I teraz tak. Czy my mamy nasiona takie, które mi potrzebne są? Sprawdźmy to. Potrzebujemy tak. Nasiono pomarańczy mamy jedno, ale nasionek jabłek nie mamy. Tu jest problem. Dobra. Czyli potrzebujemy kupić nasiona pomarańczy i nasiona jabłek. Tylko czy będą? Nasiono pomarańczy jedno potrzebuję, ale jabłek niestety nie widzę dzisiaj. Tu jest problem, ale dobra. Tutaj nic nie chciałem. Okej. To zabierzmy się za budowę może najpierw. Gdzie on polas? Idziesz czy nie idziesz? Takie coś zbudujemy.
Już osłabł z sił, dobra. Zjedz se to, to. Mamy zbudowany pokój. Także jest dobrze, chyba. Nie wiem, jak ja tu powieszę lampy, ale dobra. Ech, teraz tak, musimy zbudować pierwsze co, to potrzebuję zbudować irygator, którego niestety nie mogę, bo nie mam pojemnika. Czy masz pojemnik może? Nie masz dzisiaj, no to, no to lipa. Powiem ci szczerze, że lipa. Nie jest tak jak... A może... A ta może ma na... Nie, ja u niej patrzyłem. Dobra. Pomyliłem się. A w supermarkecie nie ma nasion? No nie ma. Dobra. Czyli musimy poczekać do następnego dnia. Korniszony możemy sprzedać. Dobra. Dobra, wracamy tutaj. Czy, chyba że ja mam jakiś pojemnik, ale nie, nie mam, bo rozebrałem chyba. Dobra, możemy zrobić pojemnik, ale to dużo plastiku będzie kosztować. Zróbmy ten irygator. Do tego potrzebuję dwie szklarnie i dwie doniczki. I tutaj dwie donice. No i dobra. Jeszcze bym przydały się lampy, ale dobra, na razie lampy to weźmiemy stąd. Jak tam nasze pszczółki? O, jest miód. Jest pierwszy miód. Dobra, podnieś mi te lampy na razie. Jeszcze tam się zrobi drugi miód, to se zbierzemy pierwszy. Chodź, no tutaj zobaczymy teraz te lampy, czy mogę tu powiesić jakoś.
Tutaj tak, ale tutaj? Hmm. Heh, no właśnie. Jak to mam zrobić, żeby się tam dostać? Możesz mi to wytłumaczyć? Jak to zrobić? Kurde, jak ja kiedyś to robiłem, ale teraz to już nie pamiętam, jak ja to zrobiłem, że się tam dostałem. No dobra, nie wiem. Może sobie kiedyś przypomnę. Dobra, chodź tutaj, gdzieś tam po las. Zrób ten irygator. Teraz tak. Jedna doniczka. Dwie szklarnie. Druga doniczka. I tutaj jeszcze zbiornik na wodę będzie potrzebny. I oczywiście ulepszenia. Tylko jakie to ulepszenia były? Czy to do sadu, czy do ogródka? Raczej do ogródka to raczej nie. Dobra, zaraz zobaczymy, czy mamy jakiś taki. Tobie bym chciał sprzedać to i te pomidory. No już idziemy, już idziemy spać. To tyle na razie. Dobra. Idziemy spać. Kurde. Nie mogę się skojarzyć, jak to zrobiłem. Zobaczmy, czy są jabłka w sklepie. Dobra, gdzie to tutaj?
Pomidora, pomarańczy. No nie ma jabłek. Kurde, no nie ma. No to nie zasadzimy sobie dzisiaj chyba jabłek. Chyba że tu ma. Kurde, co ty robisz? Listonosz, co ty robisz? Widzisz, że jestem zajęty? Nie ma, mam. No nie ma, no nie ma, nie ma. Nie ma. Choćbym chciał, to nie ma. On też nie sprzedaje. Pszczołę możemy sobie kupić jedną jeszcze. Będziemy mieli trzy. Kurde, no. Niedobrze. Popsu-, popsuli mi plany, no. Jabłka co trzy dni by były? Woda potrzebna jest. Kurde, ja tam... Nie, to mus-, muszę coś zmienić. Tutaj pies mi żarcia naprzynosił. Jakieś brylanty, mięsa, gazety. Dobra, za chwilę. Chodź tutaj, bo mi pszczoły... Tutaj, kurde, tutaj irygator by się przydał. Na środku właśnie, o. Czy ja tu nie będę latał co chwilę, tylko podlewał. Sprawdźmy, czy tu się zmieści ten irygator, jakbym chciał tak sobie go położyć. Podnieść ten na razie. Kurde. No nie wyda chyba. Teraz jak podniosę, to się... to szlak trafi mi te. Dobra, zbierz to. A czemu tu jest pusto? Ach. No kurde, no. Patrz, go... Ale czy to będzie działać, jak ja tu postawię go? Chyba nie, musi być w tym samym pokoju. No lipa, no lipa straszna.
Nie da się go tak, musi stać na ziemi. O kurde, kawałek brakuje, no. No niestety, no. Nie wiem. Dobra, pomyślę później. Może coś wymyślę. Może coś wymyślę, ale nie wiem, czy coś wymyślę. Szkoda. No szkoda, bo to był dobry plan, który nie wyszedł. Ja bym chciał od ciebie pojemnik. Znowu nie masz pojemnika, no to nie wiem. Nic nie ma, co bym potrzebował. Dobra, jeszcze sprzedamy tutaj rzeczy. Czemu tu komputer jest? Dobra. Ogórki mam przy sobie, a mięso, które się prawie zepsuło już. Dobra, miód, mięso, pomidory, ogórki, woda. I dobra, ulepszenie pokoju. Teraz sprawdźmy, czy, czy ja mogę tutaj... Przepompownia, elektrownia, chłodnia, fabryka, szklarnia. Tylko ile ja tam potrzebuję ulepszeń na tą szklarnię? Kurde. Jak tu jest takie duże? Sześć aż. Sześć aż, kurde blade. Ale tu potrzeba tylko drzewa i ten. No a to, to jest proste, dobra. To zrobimy to. Nie potrzeba dużo zasobów nawet. Problem jest z wodą, bo jak w takim tempie się będzie napełniać, no to nam braknie tej wody. Słabo to się napełnia coś, słabo.
Dobra, tu mamy zrobione. Tu mamy zrobione. Możemy zasadzić tam pomarańcze, ale no kurde, jest z wodą i to jest tragedia, no. To bardzo wolno działa ta maszyna, nawet z tymi ulepszeniami. Dwie maszyny i tu wody brakuje. A co jak dojdą jeszcze te drzewa? I tu chciałem jeszcze coś zrobić może. Tutaj dwie szklarnie jeszcze dojdą. Albo zrobić taki pokój. Taki pokój zrobić z wiadrami, o, i wiadrę, same wiader nastawiać. To też jest... Kiedyś tak robiłem. Dobra, ale tu by było wszystko, tylko wystarczy posadzić. Jak będą oczywiście jabłka. Na razie pomarańcze mogę posadzić. Ale chciałem od razu zasadzić wszystko. Niestety nie ma nasion na tą chwilę, więc będziemy musieli poczekać. Dobra, nie mam już napoju. Mam jedną puszkę, zdrzemnij się trochę. No sorry, coś nacisłem, nie chciałem. A tu się w ogóle nie zbiera ten miód, tylko tutaj się zebrał. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia dlaczego. Albo postawić tylko jedną doniczkę. Jedną doniczkę, dwa ule obok siebie, albo między nimi. Irygator. Chyba tak zrobię, bo, bo tu musi być irygator. Ja nie będę co chwilę latał po wodę, a te kwiatki mi później uschną, jak nie zadbam o to. Dobra. Tu by było wszystko. O, tu tylko pojemnik na wodę chciałem kupić taki, żeby zbierała się woda do niego. Ale musimy zrobić albo jeszcze dodatkowe dwie maszyny, albo ten pokój z wiadrami, co mówiłem. To trzeba ogarnąć, bo wody bardzo szybko ubywa.
I może nam zabraknąć w pewnym momencie. Tutaj wezmę, co się da. Od razu już tutaj doładuję. Chociaż tu się już zebrało coś chyba. Dobra, tu mamy, tu mamy. Irygator i te rzeczy porobimy. Szklarnia już jest, raczej sad będzie gotowy, jak posadzimy tutaj rzeczy. Nie wiem, jak z tą lampą tutaj, jak ją umieścić. Kiedyś tutaj ją umieszczałem, ale już nie wiem, jak ja to zrobiłem. Nie mam pojęcia zielonego. Czy drabina była gdzieś? Czy co? Nie, no ale drabiny tu nie można chyba. Kurde, nie wiem. Ale zaraz jeszcze spróbuję coś zrobić. Chociaż nie wiem, czy to ma sens jakiś. Raczej wątpię, żeby to działało tak. Bo to nie ma prawa tak działać. Chociaż? A, udało się. Kurde. Dobra. Już wiem, jak to zrobiłem. Dobra, za daleko wiem. Tutaj? No. Dobra, podnieś tą drabinę już. Nam niepotrzebna. No i gitara. Teraz to już... Teraz to już wiem, że wszystko dobrze zrobiłem. Czy ja mogę tą drabinę tutaj gdzieś na dół sobie zrzucić? Kurde, tak przysłonię to wszystko. Nie chciałbym tak zrobić. No nie, dobra. Nie będę kombinował. Tu mogę sobie jedynie zrobić, żeby było bliżej. Na razie ją tu zostawię, a później zobaczymy. Dobra, idziemy spać. W sumie to mogę w swoim pokoju się przespać. Śpimy. Dobra. Zakończymy. Także dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.